Co ten spasiony spaślak znowu chce ode mnie? Pewnie znów zamówi pizzę na mój koszt. Mam nadzieję, że w końcu pęknie od tej pieprzonej pizzy. A patrząc jak wygląda i że je więcej niż sra, to pewnie już niedługo. Oby przysłali za niego kogoś normalnego. Ech. Co tu tak śmierdzi znowu?
Dobrze, że jesteś, Kutanario. Wezwałem cię osobiście, bo nie mogłem z tobą rozmawiać.
Witaj, o wielki baronie Pulpetito. Z góry mówię, że nie mam przy sobie żadnej gotówki.
Nic nie szkodzi, odchudzam się.
A to nowość.
Wytrzymałem już 6 minut, jeszcze 8 i zamówię sobie jakąś pizzę. Ale teraz nie o tym. Jest sprawa. Znacie tego majora, co nam życie uprzykrza ostatnio?
Nie osobiście. Coś tam o nim słyszałem.
To i tak za dobrze, bo jest przykaz z góry, żeby go usunąć. Przyprowadź mi tu swojego najlepszego skurwosza, a mój najlepszy naukowiec da mu najnowszy prototyp urządzenia wybuchającego, który podłoży majorowi. I będziemy mieli go wreszcie z głowy, a najwyższy będzie zadowolony i przestanie mi dupę zawracać. I wreszcie będę mógł chwilę odpocząć.
Nie przemęcz się, spaślaku.
Co powiedziałeś, Kutanario?
Nic, nic, dobrze dziś wyglądasz. Z lekką nadwagą ci do twarzy. Widzę, że chyba schudłeś ostatnio. Od wczoraj.
Tam, po prostu się wysrałem za 4, tam za kolumną. A propos, jak skończymy, to weźmiesz taczkę i to uprzątniesz.
Aha. W każdym razie, oto on, najlepszy z miotu. Zawsze noszę go ze sobą na taką okazję. Kamil, przedstaw się. Dobry. Ukłoń się. Dobry. No powiedz o sobie baronowi. Dobry. Jestem prostym kosmitą i długie zdania sprawiają mi wielkie trudności, ale powiem tylko tyle.
Mhm.
Może i studiów nie skończyłem, ale podstawówki też nie. Ale za to mam jedną cechę, której inni nie mieli. Nikt po mnie płakać nie będzie.
Imponujące! A masz jakieś doświadczenie w walce?
Tak, brałem udział w wojnie w Dolinie Pizdoliny i byłem tam postrzelony z lasera ze 3 razy, w tym 2 razy śmiertelnie.
Znakomicie! Takich ludzi, a właściwie kosmitów nam potrzeba. Nadasz się idealnie. Docencie, zapraszam do nas.
Witajcie!
Oto docent Ambroży Srajami z dalekiego wschodu galaktyki Skurwox. Przedstawi wam plan misji.
Misja jest prosta jak grzebanie w dupie. Już mi się podoba. Musisz podłożyć te urządzenie wybuchające gdzieś w pobliżu majora i wcisnąć ten czerwony guzik, a ono już załatwi sprawę. Nie ma problemu. A o co chodzi?
Docencie, powiedz mi jeszcze, czy urządzenie działa prawidłowo.
Zapewniam, że działa. Choć nie wiem, czy prawidłowo. Niestety nie mieliśmy okazji przeprowadzić niezbędnych testów. Ale zbudowaliśmy je, więc no, musi działać. Inaczej by się nie dało zbudować.
Świetnie, to mi wystarczy. Wykonać misję.
Co rozkażesz, panie? To ja tylko powtórzę. Czyli, jeśli dobrze pamiętam, podkładam urządzenie, wciskam ten guzik, o tak, i to tyle. Tak, tyle, że miałeś tego nie wciskać teraz. Baronie Pulpetito, można to uznać za nieplanowany test urządzenia. Wygląda jednak, że będziemy musieli zwiększyć moc wybuchu. Proponuję napchać więcej siana i zapałek do środka. To powinno wystarczyć.
Docencie, sprawy techniczne zostawiam w twoich brudnych łapskach. Po prostu przygotuj kolejne urządzenie. A ty, Kutanariu, przygotuj kolejnego najlepszego skurwosza.
Co rozkażesz, panie?
A teraz leć po taczkę. Przecież nie będę jeść w tych warunkach. Nie jesteśmy zwierzętami.